Elo, tutaj Amus 01, witam was w odcinku Q&A, pierwsza część. Dobrze, mamy pierwsze pytanie od pana Herona. Heron, kiedy jakaś seria trwała się pojawi? Na razie nie planuję trwałej jakiejś serii, bo nie chce mi się, po prostu chce mi się nagrywać dużo innych rzeczy niż tylko Minecrafta, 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 bo ja nagrywałem 8 części Minecrafta i na razie to wam się nudzi, więc wiecie, próbuję czymś innym. Dobrze, chińskie znaczki się zapytały, czy będzie Goose Goose Duck, najlepsza seria. Nie wiem, może będzie dzisiaj albo jutro. Ja widziałem tą grę, to jest takie Among Us tylko z kaczkami. No na razie nie, jakby nie planuję Goose Goose Duck, czy inaczej się to czyta. Nieważne. Następne pytanie, czy będzie film z kamerką? Na razie nie planuję, bo nawet nie mam kamerki, więc wiesz. Ale jak będę mieć kamerkę, to może zrobię film z kamerką. Dobra, ostatnie pytanie, bo strasznie mało ich zadawaliście. Jak chcecie następną część, to piszcie pytania. Nieważne. Ostatnie pytanie. Pytanie, ile dałeś za reklamę na ty? 10 zł, jak chcesz wiedzieć, proszę, 10 zł. No i to tyle. Na dzisiejszy odcinek Q&A to byłoby na tyle. Jak chcecie następne części, to wiecie, co już robić. Piszcie pytania, a ja się z wami żegnam i czekam na następne pytania. Cześć!